Anka gotuje. Gotuj i ty.
Witajcie! Zapraszam Was dzisiaj na danie, które z powodzeniem możecie przygotować na obiad. Będą to pieczone pałki kurczaka w majeranku, papryce słodkiej i jabłkach. Potrzebujemy 7 pałek kurczaka, 4 jabłka, sól, pieprz, 2 łyżki miodu, 250 ml bulionu, 2 łyżki oleju, 1 łyżkę papryki słodkiej i 1,5 łyżki majeranku. Zaczynamy od przygotowania marynaty. Do miski wsypuję majeranek, paprykę słodką, sól i pieprz. Mieszam i dodaję jeszcze olej. Ponownie mieszam. No i teraz taką mieszanką dokładnie nacieram każdą nóżkę kurczaka. Pałki kurczaka wkładam do miski i następnie przykrywam folią aluminiową i chowam na minimum godzinę do lodówki. Wtedy mięso ładnie przejdzie aromatem wszystkich przypraw. A w międzyczasie mogę przygotować jabłka. Ja jabłka tnę na ósemki i usuwam gniazda nasienne i wszystkie twarde części. Jabłek nie obieram. Po upływie godziny pałki kurczaka przekładam do żaroodpornego naczynia. Na mięsie układam jabłka i następnie wszystko zalewam bulionem. Przykrywam i piekę około godziny w 180 stopniach. Ja jeszcze w międzyczasie przygotuję do kurczaka chrupiące pieczone ziemniaczki w ziołach. No a tak, moi drodzy, prezentuje się mój dzisiejszy obiad. Główną rolę gra oczywiście pyszny, pachnący, mięciutki kurczak z dodatkiem aromatycznych i rozpływających się w ustach jabłek. Obok pieczone ziemniaki i ogórek. Można jeść. A ja zapraszam Was na mój blog ankagotuje.pl. Zachęcam również ogromnie do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was mocno i życzę smacznego.